Podcast N S M. Nowoczesna sprzedaż i marketing. Odcinek trzydziesty pierwszy. Cześć, nazywam się Szymon Negacz. Na co dzień jestem właścicielem Sellwise kropka p l, firmy, która poprzez doradztwo i szkolenia pomaga w sprzedaży. Moją największą pasją, dookoła której zbudowałem swój zawód, jest sprzedaż i marketing w firmach B dwa B. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w moich podcastach często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak ich używać w sprzedaży. Jeżeli w Twoim życiu zawodowym mierzysz się ze sprzedażą, ten podcast nie pozwoli Ci się nudzić. Tytuł odcinka to Dlaczego handlowcy oszukują? Cześć, witajcie, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Nowoczesna Sprzedaż i Marketing. Dla tych, którzy myśleli, że mamy dwa tygodnie przerwy, to znaczy tydzień temu nie było odcinka, śpieszę z wyjaśnieniem. Otóż tydzień temu pojawił się odcinek ze mną u Marka Jankowskiego w podcaście Mała Wielka Firma. I z tej okazji zdecydowałem, że aby nie kanibalizować e, tamtego odcinka, to nie będę publikował odcinka tutaj na podcaście N S M, tylko będzie dostępna rozmowa ze mną do wysłuchania u Marka. E, jeżeli o tym słuchaczu, słuchaczko nie wiedziałaś, nie wiedziałeś, to znaczy, że nie subskrybujesz naszego newslettera e, lub nie subskrybujesz naszego LinkedInowego fanpage'a. Zatem, jeżeli na przyszłość chcesz być na bieżąco z tym, co robimy i z tym, o czym mówimy, to zachęcam albo do subskrypcji na N S M, sellwise kropka p l łamane na N S M na samym dole, albo na LinkedInie Nowoczesna Sprzedaż i Marketing. Natomiast tyle z krótkiego wstępu. Parę słów o dzisiejszym temacie odcinka. Od razu mówię, że nie wszyscy handlowcy oszukują, nie wszyscy handlowcy są źli. Raczej w tym odcinku będę starał się odpowiedzieć na pytanie, jeżeli już oszukują, to dlaczego? To znaczy gdzieś tam wspólnie z wami w trakcie tego odcinka poszukam odpowiedzi na to pytanie, bo sprawa jest dużo bardziej złożona niż mogłoby się pierwotnie wydawać. Zresztą przekonacie się o tym już za chwilę. Zachęcam do wysłuchania odcinka. A odcinek rozpocząć muszę od historii, która zmotywowała mnie do tego, aby go nagrać. Ja w ogóle bardzo lubię odcinki zaczynać od krótkiej historii, bo to jakoś tak lepiej wprowadza w stan słuchania. Zatem zachęcam Was do skupienia. <laughs> Jeżeli jedziecie autem, tylko nie zamykajcie oczu, bo to może się źle skończyć. Natomiast opowiem Wam krótką historię.
Otóż jako konsultant pewnego razu zostałem wezwany na pomoc do firmy, która borykała się z problemem pozyskiwania nowych klientów. I to nie był taki typowy problem, bo zazwyczaj kiedy jestem wzywany do takiego problemu, to jest to problem bardzo mocno długotrwały. To często trwający lata lub długie miesiące, gdzie ten problem się po prostu z dnia na dzień pogłębia. Natomiast to nie był ten przypadek. To był przypadek, w którym firma dobrze radziła sobie przez dłuższy czas z pozyskiwaniem nowych klientów, natomiast trzy cztery miesiące wcześniej nagle źródło nowych klientów niemalże ustało. Zatem pojawiłem się u klienta, jak zwykłem na tak zwanym warsztacie zerowym, który pomaga mi się odnaleźć w sytuacji, lepiej zrozumieć sytuację mojego klienta i też wstępnie ustalić plan dojścia do celu, który ma przed sobą. No i na tej wizycie jednym z takich rutynowych działań było to, że musiałem po prostu przeglądnąć system C R M. Chwała Panu, że akurat ten konkretny klient go miał. Bo też gdybym, gdybym miał mówić uczciwie, no to rzeczywiście nie zawsze się to zdarza. Myślę, że jakbym powiedział wręcz, że rzadko się zdarza, to też bym nie skłamał. Zatem e, przeglądałem system C R M, wszedłem na jednego z handlowców, który dzień wcześniej miał pięć spotkań i zacząłem czytać notatki z tych spotkań. I tak przeczytałem pierwszą, e, gdzie handlowiec pisał: byłem wczoraj u tego klienta. To było dobre spotkanie. Ustaliliśmy, że dalsze kroki zrobimy za dwa miesiące. Spotkanie zostało już umówione. No i tak przeczytałem, coś sobie myślę, drapię się po głowie, mówię, coś mi tutaj nie pachnie zbyt ładnie w każdym razie. No i czytam drugą notatkę i tam w sumie też tak bardzo cukierkowo, jednocześnie bez żadnego konkretu. Czytam kolejną, gdzie tam również byłem na spotkaniu i oczywiście klient jest wstępnie zainteresowany, niedługo powrócę ze szczegółami i tak dalej, i tak dalej. No i rozmawiając z panią prezes, zapytałem, czy byłaby możliwość zadzwonić do tych klientów i z nimi krótko porozmawiać. Na co pani prezes niestety dość alergicznie zareagowała, ponieważ stwierdziła, że no, ten konkretny handlowiec to jest najbardziej doświadczony handlowiec, najbardziej zaufany, więc, no więc jakby nie chciałaby podważać jego autorytetu i dzwonić do jego klientów. Natomiast ja nie odpuszczałem. Naciskałem, że bardzo by mi na tym zależało. Moglibyśmy zapytać tych klientów o te spotkania, które się odbyły wczoraj, wprost pytając, wprost nawet mówiąc, że pracujemy nad rozwojem sprzedaży i że, że chcielibyśmy się dowiedzieć, co na spotkaniu było fajne, co było niefajne, na co zwrócili uwagę, czego im zabrakło być może i dzięki temu bylibyśmy w stanie tą sprzedaż zwyczajnie poprawić. No i pod lekkimi prośbami, naciskami pani prezes finalnie się zgodziła i wzięła za telefon, wybrała numer, dodzwoniła się, zadała to pytanie, jak wczoraj minęło spotkanie z naszą firmą.
I niestety usłyszała pytanie od klienta, ale z jaką firmą? To znaczy po prostu klient nie wiedział, o co chodzi, nie było żadnego spotkania. Pani prezes naturalnie w takim dalszym odruchu, e, nawet nie wiem czego, natomiast w dalszym odruchu takiego, takiej wiary być może w tego handlowca powiedziała, że to na pewno jest pomyłka, zadzwoniła pod drugi numer, e, który również nie kojarzył, co to za spotkanie. Zadzwoniła pod trzeci numer, który nie kojarzył, co to było za spotkanie i tak dalej. Niestety, ale to był moment, w którym e, jakby no pani prezes nie poczuła się zbyt dobrze, ale głównie dlatego, że chwilę później włączyliśmy system z G P S-em, żeby sprawdzić, no, to gdzie był ten handlowiec, jak go tam nie było. No i okazało się, że on tam wszędzie był. Tylko zwyczajnie nie wysiadł z samochodu. Po prostu siedział i czekał piętnaście dwadzieścia minut, bo tyle jest minimalnie przeznaczane na spotkanie w tej firmie. No i niestety no, projekt nie trwał zbyt długo, <laughs> bo dość, dość szybko znaleźliśmy problem. Natomiast jakby to, że nagrywam dzisiaj ten odcinek, jest spowodowane głównie tym, że niestety spotykam takie sytuacje dość często. Ostatnio też zdarzyło mi się nawet rozmawiać z handlowcem, który od dwóch miesięcy pracuje jako handlowiec, um, i zapytałem go, co robi przez te dwa miesiące. On mówi, że obrabia bazę. Pokazał mi tą bazę, to było około trzysta firm i był w połowie tej bazy. Czyli mówił, że, że przez ostatnie dwa miesiące robi tą bazę. No i też go poprosiłem o to, żeby pokazał mi, no w jaki sposób tą bazę się robi. On powiedział dobrze, trochę się zmieszał, ale powiedział dobrze, pokażę, w sumie nie ma problemu. No i przekopiował N I P z tej bazy, w Excelu notabene, wkleił go do systemu R P, sprawdził, że jakiś czas temu tam było spotkanie. Mówi okej, włączył stronę internetową tej firmy. Przeglądnął ją od góry do dołu. Zajęło mu to około piętnastu, dwudziestu, maksymalnie trzydziestu sekund. No i powiedział, że już teraz by musiał wysłać maila, ale w sumie maila do tego typu firm to ma gotowego, więc można już wysyłać. No i drapię się dość mocno po głowie i się pytam tego pana, no ale no, ta, ta firma zajęła nam około dwie minuty. Zatem dlaczego poprzednie sto pięćdziesiąt trwa już dwa miesiące? No i na to pan się oczywiście bardzo zmieszał, też zaczął drapać się po głowie, nieco jąkać, nieco szybciej mówić. No i tam tłumaczył mi, że no tak, ale tutaj czasami zdarza się, że niektóre firmy zajmują bardzo dużo czasu, że to rzeczywiście wymaga bardzo dużego wczytania się w tą stronę internetową i takiego rzeczywiście skupienia się nad tym, jakie są potrzeby tego, tego konkretnego klienta.
Ja naturalnie poprosiłem o to, żeby pokazał mi, co to były za firmy, żebym mógł po prostu to zobaczyć naocznie i zrozumieć, w jakich sytuacjach na to jest przeznaczane aż tak dużo czasu. On zmieszał się ponownie, powiedział, że w sumie to nie pamięta, że to jest no, tak jakby losowo się zdarza i pod moimi naciskami dalej się mieszał, natomiast nie naciskałem bardziej, bo już wiedziałem, jaka jest mniej więcej odpowiedź. I to również był przypadek, w którym ten wspomniany handlowiec pracujący od dwóch miesięcy, no naturalnie nie miał wyników żadnych de facto. Czekał na koniec okresu próbnego, krótko mówiąc. No i teraz jakby skoro nakreśliłem problem i powiedzieliśmy sobie, jak ten problem mniej więcej wygląda, dodałbym do niego tylko, że mam takie wewnętrzne poczucie, że gdybyśmy mogli wycenić roczne koszty utraconej produktywności w działach handlowych w Polsce rocznie, to wyszłaby z tego pewnie grube kilkaset milionów albo nawet i miliardów złotych, które zostały wydane przez pracodawców na czynności wątpliwej jakości. No i teraz w takim pierwszym odruchu rozsądku mogłoby się wydawać, że trzeba być no złym na tych handlowców, że oni tak po prostu taka okropna grupa zawodowa, która tak źle traktuje swoich przełożonych. Natomiast wydaje mi się, że nic bardziej mylnego. Ja zebrałem dosłownie kilka powodów tego, dlaczego tak moim zdaniem się dzieje. I powód pierwszy, o którym chciałbym wam powiedzieć, to to, że wydaje mi się, że na etapie rekrutacji do działów handlowych trochę jest tak, że nie rekrutujemy handlowców, tylko często rekrutujemy osoby, które chciałyby pracować w sprzedaży z różnych powodów. Ja w ogóle do sprzedaży mam, mam taki problem, że bardzo często trafiają do niej ludzie, którzy w pewnym sensie nie mogli się odnaleźć nigdzie indziej, dlatego znaleźli się w sprzedaży. Jest bardzo mało w tym konkretnej grupie zawodowej takich ludzi, którzy od lat marzyli o tym, żeby zostać handlowcem. Takich ludzi, których matka wzięła na ręce zaraz po porodzie, spojrzała temu dziecku prosto w oczy i powiedziała: Boże, chciałabym, żebyś został handlowcem. No i jest to w pewnym sensie taka grupa zawodowa, w której jeżeli handlowiec spotyka się z rodziną na święta, to nie mówi jestem sprzedawcą albo handlowcem, tylko mówi, że jestem menadżerem do spraw kluczowych klientów, albo mówi, że jestem business development manager albo coś tam. W pewnym sensie jest trochę tak, że albo się wstydzimy tego, że jesteśmy, że jesteśmy handlowcami czy sprzedawcami, albo po trosze trafiliśmy tutaj z przypadku. No i teraz na właśnie etapie rekrutacji upatrywałbym się pierwszych źródeł tego problemu. To znaczy, jeżeli godzimy się z tym, że rekrutujemy szybko, rekrutujemy bez głębszego przemyślenia, kogo potrzebujemy na tym konkretnym stanowisku, To potem trochę ciężko się dziwić, że zatrudniamy kogoś, kto wprost mówiąc nie jest zadowolony z tej pracy, ktoś, kto nie lubi tej pracy, ktoś, kto być może trochę znalazł się tutaj na siłę i pod wpływem nacisku. Naturalnie ja zdaję sobie sprawę, że to dorośli ludzie, ale pod wpływem nacisku albo otoczenia najbliższego typu rodzina, albo nawet takiego otoczenia odrobinę dalszego. Zatem pierwszy punkt, który bym podał, to rzeczywiście rekrutacja, która jest robiona o tak sobie, bez głębszego przemyślenia. Natomiast, natomiast w drugim punkcie, ja nagrałem taki odcinek niedawno mówiący o tym, ile zarabiają handlowcy B dwa B. E, zainteresowanych odsyłam do tego odcinka, tam dość dużo o tym powiedziałem. Natomiast w skrócie teraz mogę powiedzieć, że handlowcy zarabiają dość dużo. No i teraz, co to ma wspólnego z tematem dzisiejszym, czyli z tą utraconą produktywnością? Ano, widzę bardzo silne powiązanie między tymi przypadkami, które udało mi się namierzyć, zobaczyć, samodzielnie doświadczyć takich handlowców, którzy ewidentnie oszukiwali swoich, um, swoich szefów, to praktycznie we wszystkich tych przypadkach handlowcy bardzo dobrze zarabiali. I co to znaczy? To znaczy, że w pewnym sensie warunki finansowe, które, e, które mieli, być może ich rozleniwiały. To też ciężko tak jednoznacznie powiedzieć, że to na pewno z tego powodu. Natomiast mam takie, takie, taką odrobinę podejrzenia, że skoro w tamtym konkretnym przypadku ten chłopak z pierwszej historii to był chłopak, który czy się stoi, czy się leży, co miesiąc siedem tysięcy się należy i samochód służbowy w sumie też jest. Zatem w pewnym sensie, w zależności od osobistych ambicji, od, od osobistego pomysłu na życie tego kogoś, e, mogło być tak, że po prostu to mu absolutnie wystarczyło i nie było, nie było żadnego powodu na to, żeby po prostu starać się o więcej. Więc to powód drugi, warunki finansowe, które mogą rozleniwiać. Natomiast tutaj przechodzimy powoli do, do powodów kompletnie niezwiązanych z handlowcami, bo w sumie podałem dwa małe powody związane z handlowcami, ale uważam, że większość tego typu przypadków, czyli przypadków, w których handlowcy naciągają prawdę albo ją w pewien sposób koloryzują, wynika z zarządzania sprzedażą, czyli z tego kogoś, kto stoi nad tym działem handlowym. I w trzecim punkcie wydaje mi się, że takim jednym z najsilniejszych powodów obniżonej produktywności jest brak poczucia sensu pracy, którą się wykonuje, jakaś frustracja na szefa. To znaczy, że e, chciałbym powiedzieć, że nierzadko, chyba że nawet powiem, że często, to jest też takie słowo, które w sumie nic nie mówi, to powiem to inaczej. Myślę, że w sześciu na dziesięć działów handlowych, które spotykam, zarządzanie jest raczej skupione na takim, jakbyście sobie wyobrazili takiego osiołka z marchewką. Marchewka często jest dość duża i tego zarządzającego działem, który zwyczajnie siedzi za tym osiołkiem i się na niego drze.
Mówiąc wprost. To znaczy, że te działy handlowe, które zdarza mi się spotykać, bardzo często są po prostu słabo zarządzane. Ten ktoś, kto stoi na samym czele, ma taki pomysł, że przecież człowiek jak człowiek, płacimy mu za to, to robotę swoją robić ma i za bardzo pytań nie zadawać, za długo nie pytać, tylko po prostu pracować i to jak najszybciej. I widzę bardzo dużą różnicę w produktywności między działami, które mają na swoim pokładzie ludzi zmotywowanych przez swoich zarządzających, to znaczy takich ludzi, którzy widzą fajny cel, do którego zmierzają. To wszystko jest fajnie pospinane. W sumie ta ekipa ludzi się lubi, oni często się spotykają. Sam zarządzający jest oczywiście szefem, który wymaga, natomiast kiedy on wychodzi z pokoju, nikt o nim źle nie mówi. To jest, kiedyś mi to, kiedyś mi to ktoś powiedział, że jesteś tym najczęściej, co o tobie mówią, kiedy wychodzisz z pokoju. Zatem w takich działach, w których widzę zarządzającego, który nie dba tylko o wyniki, ale o dobrą atmosferę współpracy, pracy, o wzajemny szacunek, dba o cel i sens tej pracy. To znaczy cel i sens też się objawia w tym, że ten cel jest realny, a sens jest sensowny <laughs> w dużej mierze. Czyli mam na myśli to, że sensowny cel to jest taki, że nie, że pracujemy, bo, bo, bo mamy pracować i w sumie nie zadawajcie pytań, tylko pracujemy, bo na przykład pod koniec tego roku za te pieniądze, które firma zarobi, zbudujemy nową siedzibę, pójdziemy o krok dalej, uda nam się rozwinąć to i to. Dzięki temu cała firma będzie wzrastać, a razem z firmą wzrasta, wzrastać będziecie wy. A cel, o którym powiedziałem, to też frustracja handlowców bardzo często wynika z tego, że i naprawdę zdarza się to, że szef przychodzi i mówi, że w tym roku cel jest sto procent większy. Ale dlaczego? Przecież w ostatnim roku urośliśmy dziesięć. Mówi tak, ale w tym roku chcemy urosnąć dwa razy więcej. No dobra, ale jak to zrobimy? Mówię, ale to ty, wy jesteście specjalistami, to mi powiedzcie. Zatem punkt numer trzy to frustracja na szefa i brak sensu pracy. I przechodząc wprost do punktu czwartego, to kolejny punkt związany z zarządzaniem sprzedażą, czyli e, zamglona droga do celu. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że w działach handlowych bardzo często doskonale znamy cel, który mamy osiągnąć. Natomiast e, droga do celu, czyli to, jak mamy go osiągnąć, najczęściej jest określone na zasadzie no jak najszybciej. E, I to wszystko. To znaczy nie ma takiego wprost jednoznacznego pomysłu, jak my do tego celu dojdziemy. To znaczy, ja bym oczekiwał, że na przykład jeżeli mam chociażby ten cel sto procent większy, tak jak w punkcie poprzednim, to znaczy prezes wymyślił sobie, że Mamy zrobić sto procent więcej, ale zrobimy to tak, że wprowadzimy do oferty nowy produkt, który jest bardzo marżowy i też zbadaliśmy, że na rynku jest na niego bardzo duży popyt. Tutaj jest lista klientów, do których chcemy dotrzeć. Tych klientów jest sześćset siedemdziesięciu dwóch, a metoda dotarcia, którą wymyśliliśmy, to najpierw marketingowy outreach do tych klientów i w tak zwanym międzyczasie również jednoczesny prospecting tą i tą konkretną metodą. I teraz, żebyśmy mieli szansę to zrobić, potrzebujemy wyprospektingować co najmniej trzydziestu klientów tygodniowo, to znaczy doprowadzić do realnej rozmowy z tymi klientami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, jeżeli to nawet trochę tak jak ja zawsze nawiązuję do wagi w tym przypadku, natomiast jeżeli chcę, chcę schudnąć ileś tam, to najczęściej wiem, że muszę jeść tyle i tyle kalorii, trzy razy w tygodniu iść na siłownię i dwa razy w tygodniu iść na spacer i nie pić na przykład alkoholu. To znaczy moja droga do tego celu jest zazwyczaj mocno określona, gdzie w przypadku sprzedaży jest tak rzadko. I teraz co ma to wspólnego z ewentualnymi oszustwami handlowców? Ano to, że jeżeli mm, takie mam poczucie, dostaję cel od swojego szefa, a droga do niego jest zamglona, to ja tą drogą będę szedł dokładnie tak, jak idzie się przez mgłę. Czyli tak sobie. To znaczy trochę na ślepo, trochę zrobię dwa kroki, trochę sobie stanę, trochę dwa kolejne i znowu sobie stanę. I mam takie poczucie, że wszędzie tam, gdzie ta droga do celu właśnie jest taka niedookreślona, to znaczy jesteście handlowcami, znacie się, no to róbcie, macie to po prostu zrobić, to wszędzie tam wydaje mi się, że w mniejszym lub większym stopniu spotyka się właśnie tą, tą no jakby utraconą produktywność. Chociaż w tym przypadku mogę Wam powiedzieć, że też znam firmę, która fajnie wytyczyła drogę do celu, natomiast nie zaopiekowała tego punktu trzeciego, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli brak poczucia sensu, frustracja na szefa. I na przykład poznałem handlowca, który miał cele na odwiedziny. Mało tego, firma dysponowała systemem S F A, który po G P S-ie sprawdzał, gdzie handlowiec rozpoczyna spotkanie, czy jest rzeczywiście u klienta i ile to spotkanie trwało i tak dalej. I nawet tam doszło do tego, że handlowcy wymyślili, że wystarczy dodać nowego klienta w szczerym polu i do niego po prostu jeździć. I tam sobie stawać samochodem. Eee, bo G P S będzie myślał, że tam jest realnie ten klient i tam handlowiec będzie sobie jeździł. Oni sobie dodawali właśnie takich sztucznych klientów, znajdowali prawdziwe, prawdziwe nipy, prawdziwe nazwy, ale adresy wpisywali gdzieś tam właśnie w polach i w tych polach sobie stali. No dramat po prostu. To naprawdę aż no, kre-, kreatywność ludzka nie zna granic. Natomiast wprost idąc do punktu piątego, który jest ostatni na tej krótkiej liście i ostatni w tym krótkim podcaście, który no, chyba jest nawet naj, najbardziej powszechny, być może z tych pięciu, to jest punkt piąty, to tylko jeden moment na rozliczenie, raz w miesiącu. To znaczy on też nawiązuje do tego poprzedniego w kontekście tego, że bardzo chętnie dajemy handlowcom cele i mówimy idź i rób, no a potem spotykamy się z nim pod koniec miesiąca, żeby omówić, jak mu ten cel poszedł. No, wydaje się to w pewnym sensie instynktowne, że no, dajemy mu cel na miesiąc, więc niech robi, a potem po miesiącu spotkamy się i e, pogadamy jak tam. Naturalnie zdarza się, że gdzieś tam w drugim, w trzecim tygodniu gadamy i jak tam, i jak tam, i on mówi, no jeżdżę, jeżdżę, już naprawdę niedługo coś wpadnie, w sumie to mam tutaj taki kontakt i taki kontakt, na bank coś wejdzie. No i to rozliczenie raz w miesiącu moim zdaniem sprawia, że jeżeli wyobrazicie sobie taką, taką ludzką wolę w postaci mięśnia, taką nawet nie wolę, co siłę woli, o, jeżeli wyobrazicie sobie siłę woli w postaci właśnie mięśnia, to uwierzcie, uwierzcie mi, że ten mięsień się raczej męczy. I w skali miesiąca dość łatwo to zaobserwować, to znaczy był tydzień stresu na koniec przed, przed, przed przeliczeniem tych wyników, więc handlowcy pracowali po prostu w pocie czoła po dwanaście godzin, bo musieli nadrobić te tygodnie wcześniej, które były mało produktywne. No i potem przyszło to rozliczenie miesiąca, przyszło to rozliczenie wyniku, no to teraz trzeba odpocząć tydzień, drugi, być może nawet połowę trzeciego. No i potem znowuż spinka i znowuż można odpocząć. Uważam, że rozliczanie handlowców raz na miesiąc jest nierozsądne. To znaczy bardzo dobrze ich rozliczać finansowo raz na miesiąc albo nawet idealnie raz na kwartał. Natomiast warto rozliczać się, czy wspólnie pracować na cyfrach co najmniej raz w tygodniu. To znaczy, jeżeli umówiliśmy się na to, że w tygodniu mamy ileś spotkań, że w tygodniu mamy ileś telefonów, że w tygodniu mamy ileś czegoś i że generalnie mamy jakiś plan, bo to nie muszą być tylko ilościowe cyfry, to mogą być też projekty, czyli na przykład rozpoznać wszystkie firmy z danej branży, coś, co trzeba po prostu zrobić, zwyczajnie mówiąc. To zmniejszenie tych, tych jakby momentów, w których trzeba się wspólnie rozliczyć i od nowa zaplanować kolejny tydzień, sprawia, że w pewnym sensie ta obniżona produktywność trochę się zmniejsza. No bo jeżeli mam takie poczucie, że teraz będę się obijał albo będę coś robił przez jakiś tam czas i potem muszę się z tego stłumaczyć tylko raz w miesiącu, no to sprawia, że, no, że jak, jakby tak jakby łatwiej to zrobić, łatwiej rzeczywiście wtedy o tą obniżoną produktywność, no bo, no bo raz w miesiącu to w sumie nic wielkiego, bo to tylko dwanaście razy w roku. A i tak dwa, trzy, cztery razy będzie cel, no bo coś wpadnie. Zatem punkt piąty, tylko jeden moment na rozliczenie raz w miesiącu. Bardzo, bardzo Was zachęcam, żeby to było częściej.
No i teraz podsumowując, dla wszystkich tych handlowców, którzy tego odcinku, odcinka wysłuchali, dla wszystkich zarządzających, chciałbym, żebyście pamiętali, że jest cała masa hiperprofesjonalnych handlowców, którzy we wszystkich tych poprzednich warunkach, które wymieniłem, wciąż pracują na najwyższych obrotach i wciąż robią wszystko, żeby ich praca była zrobiona jak najlepiej i czują za nią potężną odpowiedzialność. Ja spotkałem takich handlowców w swojej karierze naprawdę bardzo wielu i za każdym razem jestem nieskończenie pod wrażeniem i nieskończenie pełen szacunku dla tych ludzi, bo to jest naprawdę ciężka praca. Jednocześnie jest we mnie taki pierwiastek mm, złości lub, lub w pewnej formie agresji na tą część osób w sprzedaży, które no niestety e, psują krew nie tylko swoim szefom, ale też trochę ludziom dookoła. Zatem, zatem tak, dzieli się rzeczywiście ta grupa zawodowa na dwie części. Natomiast też jakby kończąc wątek, myślę, że mniej więcej na dziesięciu handlowców przypada takich dwóch, trzech bardzo nieuczciwych, czasami mniej, w zależności od firmy lub branży. Co więcej, też wydaje mi się, że to nie jest do końca tak, że oni wprost postrzegają się jako, jako, jako ktoś, kto robi coś złego albo że wprost oszukuje swojego szefa. Najczęściej jest tak, że ja oczywiście rozmawiałem z paroma takimi osobami, sam nawet zarządzałem kiedyś w swoim dziale handlowym no, handlowcem, który wprost, jak się potem okazało, mnie oszukiwał na bardzo wiele różnych sposobów. Próbowałem się wtedy dowiedzieć, co go motywowało. I najczęściej się okazuje, że tam nie ma takiej wprost złej woli, tylko bardzo często wchodzą w grę jakieś problemy prywatne i rzeczy tego typu. Zatem ta sprawa jest rzeczywiście, ona nie jest ani czarna, ani biała, ona jest w wielu odcieniach szarości. Natomiast warto pamiętać, że te pięć punktów, które wymieniłem, bardzo, bardzo wpływają na to zjawisko. Natomiast jeżeli już takie zjawisko namierzycie u siebie, lub być może jesteś handlowcem, który, <laughs> który, no, którego to dotknęło, to najpierw zastanówcie się nad powodami. Jeżeli jesteście zarządzającymi, spróbujcie je dobrze zrozumieć. Jeżeli jesteście handlowcem, spróbujcie je również dobrze zrozumieć i podejmijcie odpowiedzialne działania, które rzeczywiście są z tymi powodami powiązane. A teraz, na sam koniec, zachęcam Was do wysłuchania podsumowania. A w podsumowaniu mam do Was serdeczną prośbę. Jeżeli słuchacie tego podcastu, a co więcej, podcast Wam się podoba, to bardzo zachęcam Was do zostawienia opinii w zakładce podcasty w iPhone'ie lub wprost na iTunesie.
Jeżeli nie słuchacie podcastów używając urządzeń z nadgryzionym jabłkiem, to też pamiętajcie, że zawsze można napisać do mnie na LinkedInie, znajdźcie mnie Szymon Negacz i zaproście do swojej sieci. Jeżeli nawet nie mnie, to też sam fanpage, czyli Nowoczesna Sprzedaż i Marketing, czy to na Facebooku, czy to na LinkedInie. Jeżeli chcecie subskrybować i być na bieżąco z odcinkami podcastu, to naturalnie możecie użyć aplikacji, w której słuchacie tych odcinków, czyli czy to Spotify'a, czy Spreakera, czy iTunesa, czy czegokolwiek innego, albo wejść na sellwise kropka p l łamane na N S M i tam na samym dole podać swój adres mailowy, a ja na ten adres co tydzień wyślę nowy odcinek. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Serdecznie zachęcam Was do wysłuchania tego, który pojawi się za tydzień. Pozdrawiam, do usłyszenia. Szymon Negacz, Nowoczesna Sprzedaż i Marketing.